Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z serii Jak odnaleźć dany gwiazdozbiór. W poprzednim odcinku skupiliśmy się na poszukiwaniu konstelacji Oriona, która była bardzo łatwa do odnalezienia, ale dzisiejsza konstelacja, którą będziemy próbowali znaleźć, również jest bardzo łatwa, charakterystyczna i graniczy z Orionem, czyli z punktem odniesienia, którego już nauczyliśmy się w poprzednim odcinku. Musimy się śpieszyć, ponieważ chmury naprawdę szybko zaraz nam tutaj obezwładnią całe niebo, więc skierujmy swój obiektyw na konstelację Oriona. Ona już pokrywa się cała w chmurach, ale jeszcze, jeszcze przez chmury widzimy tutaj te dwie charakterystyczne gwiazdy, czyli Betelgeuse w tym miejscu i Bellatrix w tym miejscu. Bellatrix posłuży nam za punkt odniesienia w drogowskazie do Woźnicy. Od Bellatrix prowadzimy linię prostą w prawą stronę i zatrzymamy się na pierwszej najjaśniejszej gwieździe, która nosi nazwę Aldebaran. Jest to gwiazda oczywiście z konstelacji Byka, więc nie skupimy się dzisiaj na niej, ale będzie ona pomocna w odnalezieniu już pierwszej gwiazdy, idąc od niej z konstelacji Woźnicy. Tym punktem nie będziemy się przejmować, ponieważ jest to Jowisz, więc za kilka miesięcy, kiedy włączycie sobie ten film i będziecie chcieli odszukać Woźnicę, jego już tam po prostu nie będzie. Więc od Aldebarana pozostało nam tylko iść cały czas w górę, poprowadzić linię prostą. Jak widzicie, to od Aldebarana cały czas prosta linia i pierwsza gwiazda, na której się zatrzymacie, to będzie właśnie pierwsza gwiazda konstelacji Woźnicy. Nosi ona nazwę Elnath i znajduje się właśnie w tym miejscu. Tutaj ogólnie już cały zarys konstelacji widzimy, więc wystarczyło nam tylko połączyć gwiazdy, żeby mieć cały gwiazdozbiór kompletny. Więc od gwiazdy Elnath idziemy linię prostą, taką dosłowną już linię prostą, bez skosów, właśnie do tej gwiazdy. To jest gwiazda, na której się zatrzymacie, ponieważ jest ona na tej drodze najjaśniejsza. Jest to gwiazda bez nazwy własnej, oznaczona literą grecką, ale jest to gwiazda całego asteryzmu Woźnicy. Od tej gwiazdy idziemy sobie pod prawym skosem w linii prostej. Pierwsza gwiazda, na której się zatrzymacie, to będzie gwiazda Menkalinan. Wiem, bardzo trudna nazwa, ale jeśli będziecie mieli styczność z tym gwiazdozbiorem, no to spokojnie ją zapamiętacie. Czyli i od Menkalinan lecimy sobie również pod skosem w linii prostej i pierwsza najjaśniejsza gwiazda, na której się zatrzymacie, to jest Kapella i jest to najjaśniejsza gwiazda całej konstelacji Woźnicy.
I od gwiazdy Capella lecimy sobie króciutką linią prostą i zatrzymujemy się na takiej gwieździe tutaj. I od tej gwiazdki malutkiej, na pewno nie malutkiej, ale dosyć ciemnej, i lecimy znowu linię prostą, prowadzimy tutaj do tego miejsca. Tutaj mamy gwiazdę Hasalech i od Hasalech prowadzimy w lewo prostą linię również do gwiazdy wyjściowej, z której rozpoczynaliśmy łączenie gwiazd, czyli Elnath. I cały gwiazdozbiór Woźnicy mamy już zaliczony.